Kredyt bez prowizji na dowolny cel. mBank. Bądź bogatszy.
Siema, siema, z tej strony FreakyTime. To jest moje pierwsze wideo, gdzie zainstalowałem sobie BlueStacka. Zainstalowałem sobie gierki z telefonu i ee, co ma? Roni. Zadymiarzy dwadzieścia sześć, zaraz zobaczymy. siedemdziesiąty siódmy level, dziesięć tysięcy ponad pucharków. Mopsiki ta, Toksiego. Hmm. Dobre świry. Zadymiarze, proszę, Shelly dziesięć, tu elegancko, kurde.
Dobra, to może sobie walniemy sprawdzajkę. A co ja mam tu? O, siedem koła tylko. W aktualności. dziewiętnaście zadymiarzy, dziewiętnaście, sorry. Na podkręcenie. A ja oczywiście co robię? Nic nie robię. Jenny. Według rzadkości najwięcej pucharów. O, dobra. A może sprawdzę, jak to się gra tu na kompie. Ulepsz, wypróbuj. I polecimy troszeczkę. E. E to będzie super atak. Ciach. Ciach. Ale świr, dobry. Come over here. Paka maka. Dobra. Niby czaję. Niby czaję. Niby czaję. Będę patrzył jeszcze. Jebut go, kurde. Walimy go w cymbał. Dobra, git. Dobra, wyjście. Dobra, ja sobie wybiorę Jenny. I pykniem. Broń jest zajęty. Hmm. To walniemy sobie rozgryweczkę numer jeden. Jak ktoś będzie chciał cyknąć, to może kliknąć. Pochodzę nick. O, solo wziąłem. A ja nienawidzę solówek, panie. Dawaj go. Jedziemy. Dobra, jest jeden. Gitarys. Nie. Łup, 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 łup. Dobra. Jest. Dobra, git. Bierzem, bierzem, bierzem. Pięć mamy tych. Będzie jadka, będzie jadka, będzie jadka. E, literka, jedziemy. Git, nie ma, że boli. Dawaj ją. Raz, dwa, trzy. Wielkie starcie. Łup, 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 łup. Na ostro. Jest! I kto wygrał? Wiadomo, Freakytime w grze, pamiętajcie, świrek. Jesteś numerem jeden. I co wy na to? Ciekawe, ile pucharów się dostanie zaraz. Pach.
dziesięć pucharów, proszę bardzo. czterdzieści cztery. Wyjście, wiadomo. czterdzieści cztery. Proszę, jest skrzyneczka. Patrzymy, czy Roni jest. No jest. Tak. Uwaga, co to będzie? Co to będzie? Hmm. Pach. czternaście monetek. No. Dynamite. Mike. No. W sklepie co mamy? To już kupiłem. A mikser lepkiego syropu. Co to jest? Barley upuszcza klejącą maść w postaci kałuży spowalniającej wszystkich przeciwników, którzy tylko w nią wdepną. Ładunki na mecz trzy. No to taki galanta. Roni, Roni. Dobra. Solo. A ja wezmę duo. Albo zbiór klejnotów. A, co mi. Pach, poszło. Hmm. Nawet galancie się gra na kompie, powiem wam. Chyba częściej będę szukał. O, co jest grane? Jedziesz go. Jedziesz go, świrek. Moc, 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 moc. Dobra, jest. Bach, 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 bach. Odpoczywamy, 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 odpoczywamy. Zbieramy, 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 zbieramy. Pomagamy, pomagamy. Dobra, nie trzeba. Uwaga, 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 będzie ult, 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 ult. Poszedł ult. Ult. Ale niszczę, niszczę, niszczę. Patrz, cyk. Co się dzieje? Bach, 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 bach. Easy work, thank you very much. Będzie na ostro. A, oczywiście poszukuję też do wspólnej gry w moim klubie. Klub nazywa się Freakytime bodajże, nawet nie pamiętam, bo byłem. No i wygramy. No i git, kurde. Lose control, everything. Kto jest mistrzem? Wiadomo. Uf. Ile pucharków? sześćdziesiąt cztery będzie. Powoli. Jeszcze doładowanko, nie? A nie, mniej. Zapomniałem. No dobra.
Roni, Roni, Roni. Roni, Roni, Roni. No, no. No. Dawaj, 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 dawaj. Coś się dzieje, coś się dzieje, coś się dzieje. A, w bitwie jest. Zobaczymy, zobaczymy, co on działa, chłopaszek. Bach, bach, bach. Gdzie jest Roni? Gdzie jest Roni? Gdzie jest Roni? Gdzie jest Roni mój? Ziomeczek najlepszy na świecie. Pach, pach, pach. Proszę, jest. Tak. Jeden, dwa, koniec. Wygrał. Pięknie.
Time to go to
Dobra, zapraszamy. Roni, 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 Roni.
situation.
Eee, a, Miki, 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 Miki. Dobra, zmienimy na Bea.
Don't call me honey.
Wybierz.
Let's go explore.
Siema. Mm. Siema. Nagrywamy pierwszy filmik. To zmienię może na to, co lubię. A co my będziemy grali? Napad kryjówki.
Time to go to work.
I'm only here for the trophies.
No to się kuknie. Zobaczymy Jessie.
Where will I put my friend?
Dobra, Jessie.
We can do this.
Lecę.
Let's go kick some.
O to. Co tu napisał Rony?
I'm only here for the trophies.
Nie mam tego też.
Where will I put my friend?
Nie, mam.
Oh, did someone here unfollow me?
Mam.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
A, mam Bibi, dobra. Zapomniałem, że mam.
Mister Bat wants to play.
Git, dobra, lecę.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
Tak jak chcieliście, tak macie. Zobaczymy. Zobaczymy. Co nam czas przyniesie.
Batter up.
A kurde.
Oh my gosh.
O kurde, badziewie. Niepotrzebnie ją wziąłem, powiem szczerze.
Chew on this.
Niepotrzebnie.
Somebody order a knuckle sandwich?
Niepotrzebnie. Dupa blada. Jest dupa blada, totalna. Jest dupa blada. Wypad.
Yo.
Nie. Nie, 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 nie.
Chew on this! Mister Bat says hi. Watch it, nerd! Swing and a miss.
Nie, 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 nie. O co się posłuchałem?
Bat wants to play.
Bach, bach, bach. Jest badziewie. Siano. Siano. Siano, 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 siano. Jestem niezadowolony.
Somebody order a knuckle sandwich?
Eee, zły zadymiarz. Eee, tym razem sam dobiorę sobie miarza byczki. Ona. A tą, tą.
Turret time! Time to get constructive.
What a fascinating biosphere.
Build and brawl. Let's go explore.
Ciekawe, ciekawe, ciekawe.
We can do this!
Sprawdzamy.
Oh, no you didn't.
Broni. Dobry świr.
Build and brawl.
Ja pierdzielę, ale dostajemy bęk. Ja. Ej, no.
We can do this!
Tak źle, żeby szło, to nie pamiętam.
No, you didn't.
Ja pierdzielę, no.
Where will I put my friend? Oh, no, you didn't.
Jedyny deps, który zrobiłem, to byłem ja.
No, dupa. Panowie, jest dupa.
We can do this!
Sorry, panowie, ale dajemy z, z u rozgrywkę. Ale mamy skrzynkę. Uwaga. Będzie postać, będzie postać, będzie. Nie ma. Jackie. No. Franco. Dobra, git. Miki i ja zawalamy sprawę. Mm. Oni zagram duo z tobą, jak będziesz miał chwilę. Wychodzę. Nie ma silnych postaci, czy nie? Badziewie idzie i tyle. O, dobra. El Primo. Wziął mnie Roni. Zawodnik number one.
Out of my way, jabroni! Out of my way, jabroni!
Wybierz. Nie zadyma, nie, nie, nie. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. El Primo.
Kick some.
Co nam pisze? Co nam pisze? A wy w jakie rozgryweczki lubicie pykać? Jeszcze jest. Tak. Tak, wiem. Graj, graj, Rony.
I'll fix this situation.
Showtime.
Dawaj, graj, graj, graj. Dobrze, git. I będzie wpier.
Let's go kick some.
Fajna ta postać jest, bo trzeba hmm, kierunków strzału yy, trzaskać. Idę pomóc, idę pomóc, idę pomóc. O ja pierdzielę. O.
Time to go to work. Let's go kick some.
Nita, Nita. Będzie jak kosmita.
Time to go to work.
No teraz muszę się postarać. Trochę dziwnie mi się gra na kompie. No ale cóż. Może się uda. No na solo to poszedłem, powiem wam,
Hey, watch out, down ahead.
zabójczo. Nie sądziłem, że w stanie jestem wygrać. Padaj. What the fuck? Dobrze, Roni ma sześć tych tych. Wygraj! Dobra, git. Gitara. Dawaj go. Łup, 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 łup.
Come over here. You dirty.
Bach, bach. Dawaj go. Bach, bach, bach. Bach. O Jezu, o Jezu, o Jezu, o Jezu. Ale dobra. Chociaż ma pół tych, tych gemów, wielkie starcie, gitara. Co tu będzie trzeba zrobić, panowie? Teraz bach, bach. O, dobra, git, git, git. Nie ma co się ten. Jest drugie miejsce. Drugie miejsce też jest dobre. Nawet trzecie, bo się nie traci pucharów.
Time to go to work.
Dobra, rozgrywka.
Ugh, did someone here unfollow me?
Superancko. Jedziemy dalej.
Way, jabroni.
Dawaj, dawaj, dawaj. Git. Lecimy z tematem sobie. Ludziki.
I'll fix this situation.
Brawl Stars. A w Mobile Legend ktoś ucze?
You dirty. I got plenty more where that came from.
Tup, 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 tup. Niszczymy. Niszczymy towarzystwo.
Next up, Jack.
Nie zabijaj mnie. O Jezus, o Jezus, o Jezus, dobra. Ole fort! Yeah! Oh yeah! Ja się ciebie nie boję, bo mam w tyłku dwa naboje. Mówiłem, że się nie boję? Dum, tudum, tudu, tudu, tudum, dum, tudum, tudu, tudum. Tom. I pa. Ba. Tadam. Piękna robota, panowie i panie. Pam! Szósty level, trzydzieści dwa i dziesięć. Będzie skrzynka, będzie skrzynka. Ja to nie mogę się powstrzymać od otwierania skrzynek. Jak już mam bach, jadę dalej, ciach. szesnaście, bo bruk i dupa. O, dziękuję ci, dziękuję. Dzięki. No to dobra, no co? Ech, opuściłem drużynkę. Zaraz trzeba coś tam ogarnąć innego. Na tą chwilę to wszystko na, z Brawl Starem. Zobaczymy w następnym odcinku, co będzie.